Jest środa, dwudziestego czwartego września. Godzina dochodzi dziesiąta. Przyjechaliśmy z Markiem na grzyby. Marek tu już pierwsze zajączki sobie zbiera na sosik. A ja tutaj dojrzałem krasnoborowika ceglastoporego. Zobaczcie, taki się udało znaleźć na samym starcie i od razu daję go Markowi. Proszę cię, Marku. Powoli tutaj spacerujemy z Markiem. I teraz coś ja do, dojrzałem. Wchodzę do takiego lasu, gdzie i nie chodzę, bo jest za gęsty. Ale jak dojrzałem coś z oddali, to trzeba to sprawdzić. Cóż to takiego tu rośnie? No i zobaczcie sami. Widzicie tego prawdziweczka? Jest jeden, tam jest drugi. Uuu, tam jest ceglaczek. Muszę, muszę tu Marka ściągnąć. Marku, poproszę cię tu do mnie. Ja nagram sobie szorcika i zaraz do was wrócę, jak Marek nie będzie zrywał. Tu z Markiem, Marka zapraszam do mnie. I Marek tu będzie zbierał prawdziwki. Na początek, jak widzicie, przede mną jest pierwszy prawdziwek. Marek go będzie podejmował. Marek, pokaż go najpierw. Pokaż go najpierw. O tak, zobaczcie. Taki prawdziwek. Ok. Ja mu wyjmę już następnego, żeby nie musiał tu wchodzić. I wam go pokażę. Położę mu przy trzecim. Zobaczcie, taki prawdziwek. I tu jest jeszcze maluszek. Marek sobie je zbierze. Tam przy tym, co ci położyłem, jest maluszek. A ja już przejdę do ceglaczków i pokażę wam trzy ceglaczki, które dojrzałem i które Marek sobie zaraz zbierze. A ja zaraz pójdę szukać dla niego kolejnych grzybów i dopiero jak on będzie miał pół wiadra, to zacznę zbierać dla siebie. Patrzcie, pierwszy ceglaczek. Coś słabo było widać. Tu są dwa kolejne. O! I tu widzę starego, ale starego już nie będę ruszał ceglaka. Także trzy kolejne ceglaki dla Marka. Marku, tu masz, zobacz. Tu nie ma, nie ma na razie. Na razie nie. Chodź. Tu sobie zbierzesz.
Już ci je wyrwałem, a ja idę dalej, bo już widzę chyba maślaka. Także kolejny gatunek grzyba w dniu dzisiejszym. Już się rozglądam za kolejnymi. Tam coś w oddali widzę. Ale najpierw wyjmiemy maślaczka i ceglaczka. Także kolejne grzyby dla Marka tutaj są przygotowane. A ja idę szukać dalej. Czy coś jeszcze tutaj w pobliżu będzie? No patrzcie, kolejny ceglak. Tu go położę. Odwrócę Markowi do góry nogami. Ale ja gdzieś tu dalej coś widziałem. Tylko czy faktycznie jest to grzyb, czy nie? Chyba nie. To jak widzicie, dobry początek. Parę ceglaków Marek ma. Ja idę szukać dalej. Tam Marek cały czas zbiera, a ja mam kolejnego grzyba dla niego. Kolejny krasnoborowiczek. Już zaraz tutaj znajdę pniaczka i położę mu na pniaczku. Marek? Dobrze, ale tylko odwróć się do mnie na sekundkę. Zobacz. Tu jest taki pniak i na pniaku leży. Patrzcie, co ja tutaj dojrzałem. Ha, ale piękność. No. Zobaczcie, jak on jest fajnie urósł. Z tej strony jest tak widoczny. Tylko teraz, żebym ja go wam pokazał. O, tu jest. Taki bokiem rośnie całkowicie. Zostawię tutaj koszyk Markowi. Niech on sobie go zbierze. Jestem tu z Markiem i patrzcie, tu przede mną jest jeden prawdziwek dla niego. Przy koszyku stoją, o tu, przy koszyku stoją dwa prawdziwki i ceglaczek, a nawet dwa ceglaczki, bo patrzcie, teraz go dojrzałem. To już go wyjmę Markowi i położę na tym. Tu, tu jest kolejny ceglaczek. Ho, ile jest maluszków. Tam jest następny, tam jest prawdziwek. Marku, zobacz. Tu masz postawione
Wiem, dwa.
trzy.
Wiem, czego nie zdeptał, wiem.
Borowik i dwa ceglaki. Zobacz, tu pod drzewkiem masz kolejnego ceglaka i tam masz prawdziwka.
Dobrze, wiem, dobrze.
A ja idę, bo dojrzałem następnego gdzieś grzyba. Idę już w tym kierunku.
O, tutaj jest, już go widzę. Już go widzę. Już go widzę. Ło! Tu jest pięć, sześć. Hm. Ależ tu jest wysyp. Dobra, szorcik. Dobra, szorcik nagrany. I teraz zacznę wyrywać Markowi te grzyby, żeby je widział i układać na kubki. Najpierw niech sobie tam zbierze koło mojego koszyka. Marku, tam przy koszyku masz jednego, widzisz? O tam.
No.
Taki duży, a ja ci tutaj kubki porobię z tych pozostałych. Patrzcie, ile ich tu jest. To jest niewiarygodne.
No to już mam.
Na pewno, Marku, masz nie tylko na sos paść. Tu jest drugi.
No to się wezmę stąd. Prawdziwki to będę
Tak sobie, Marunia, rób jak będziesz uważał, dopiero jak będziesz obierał w domu. Na razie pozbierajmy, a nie zastanawiaj się na razie, co będziesz z nimi robił. Dobra. Jak widzieliście, tam już jest ładna kupeczka. Tu jest kolejny. A jestem ciekawy, ile minąłem. Bo idąc w tamtą stronę, jak robiłem szorcika, to mi się wydawało, że ich jest więcej. Dlatego zaraz to miejsce obejrzę. Tu jest prawdziwek. Marek, tam kubkę minąłeś, widzisz? Po prawej ręce twojej. To tam masz z osiem sztuk.
To też pierwszy raz sezon.
Tak, Marunia, spokojnie, bez stresu, będziesz widział je. Na razie sobie pozbieraj, bo dzisiaj już jest późno. Dwa kolejne. Patrzcie. A my w ogóle nie doszliśmy jeszcze do miejscówki. To jest pierwszy lasek, do którego przez przypadek weszliśmy, bo zobaczyłem jednego grzybka. Kładę je tutaj dalej, czyli trzy tu ceglaki i prawdziwek. No musisz sprawdzać, Marek. Ja nie wiem jakie, tylko że wiesz, pamiętaj, że one mają ciemne korzonki, a to nie są robaczywe. Coś tu widzę w oddali. Coś tu widzę w oddali. Czyżby to był prawdziwek? Tak jest. Tu jest jeden zjedzony, a tu jest drugi. Też go żuki zjadły. I zobaczymy, czy jest zdrowy, czy robaczywy. Wezmę nóż.
Robaczywy, zobaczcie. Dlatego tego nie biorę. Marku, tu koło mnie masz kubkę. W połowie drogi, o tam właśnie. Także ty sobie tu zbieraj, a ja idę szukać dalej. Patrzcie, Marek ma już więcej niż pół wiaderka. To ja zaczynam zbieranie dla siebie kilku ceglaczków i tu już mam dwa pierwsze ceglaki. Marku, jak spojrzysz w prawo, to tam widzisz prawdziwka. Jest pierwszy i jest drugi. Marku, ja ci mówiłem, żebyś spojrzał w prawo. Przed tobą osiem metrów. No ale jest tak duży, że go na pewno dojrzysz. No, Marek, w prawo. O tak, jak idziesz. Troszeczkę w lewo. O i na wprost. Patrzymy, czy Marek go znajdzie. Widziałeś go już? Dobra. Zobaczcie, Marek go znajdzie. I po lewej, za tobą teraz jest drugi. Pokaż go, jak go wyjmiesz, bo jest bardzo ładny. Pokaż go najpierw. O tak. I zobacz, Marek, tam jest drugi, widzisz? Także Marek zbiera, a my szukamy dalej. Kolejne miejsce i zobaczcie, co tu się dzieje. Marek już ma prawdziwka. A tu tak. Tu są trzy ceglaczki. Tu jest kolejny. Tu jest następny. Tu jest kolejny prawdziwek. Ale stop, poczekaj, Marek. Bo ja teraz coś dojrzałem. Ja muszę te grzyby obejrzeć. Bo te dwa, wydaje mi się, że to są goryczaki. Muszę to sprawdzić zaraz. Tam jest kolejny ceglaczek za drzewkiem.
A można zrobić te
Tak, te już możesz. Jeszcze masz tam małego po prawej stronie.
Dobra.
I tam za drzewem, Marek, spójrz. O tam.
Dobra.
A ja później ci zostawię przy koszyku, bo już widzę następne. Ale to mi wygląda na goryczaki żółciowe.
To ręce.
Pff, no i zgłupiałem, powiem wam szczerze.
Pff, bo nie są gorzkie. I teraz nie wiem, co to jest. Tu nie mam pewności. Pff, pierwszy raz przy takich młodych grzybkach się zastanowiłem. Po korzeniom mi wyglądają na goryczaki. Ja ich nie wezmę, ale powiedzcie mi, co wy o tym sądzicie. Ja je zostawię. Chyba że to są te Amerykańce. Ale ja nie jestem pewny. Dobra, tu jest kolejny ceglaczek. Tam jest następny. A ja cały czas kręcę się tutaj w okolicach tej drogi i zaraz dopiero dojdę do wyschniętego strumienia. Marek tam cały czas tnie. O, tu są dwa kolejne. A nawet chyba trzy. Tak jest. Jeden taki zawinięty. I zaraz pójdziemy do Marka i sprawdzimy, ile on już ma. No, cały czas mnie intrygują tamte. Co to są za grzyby? Marek coś dojrzał?
A to góry, tak?
Nie wiem, Marek, zaraz ci powiem. Tam widzę.
Tam jeszcze jeden jest.
No właśnie nie jestem pewny.
A co to za coś takiego zje ja?
Marek, nie klnij.
No to widziałem coś takiego.
No właśnie chcę zobaczyć. Nie, to jest prawdziwek. Dobra, tamte też są prawdziwki.
Na pewno?
Tak, bo no, no skosztowałem i nie są gorzkie. Dobra. Widzieliście, jak mnie zmyliły? Lepiej dwa razy się zastanowić, niż wziąć złego grzyba. Zobaczcie, ile zajączków. Ale Marek, nie zbieraj tych zajączków. A patrzcie, co ja tu dojrzałem. Trzy takie ceglaczki koło siebie. Zostawię je Markowi. Zobacz, Marek. O tu. Tam masz prawdziwka przede mną. I jeszcze tutaj, tutaj jest ceglaczek i ceglaczka sobie wezmę. A nawet dwa te wezmę ja, a reszta dla Marka. O.
To nie wystarczy, no,
O, widzicie, Marek już więcej nie chce. Także muszę pochodzić i pozbierać teraz dla siebie, a tak naprawdę dla kogoś z sąsiadów. Odszedłem zaledwie tyle od Marka. Tu jest ten prawdziwek, ale ja tutaj dojrzałem chyba drugiego. Marek, zobacz tam. Tutaj jest kolejny prawdziweczek.
to nie jest to grzyb? Kondzia, zobacz.
Nie.
Dobry.
Tak. Jest kolejny prawdziwek. O, tam jest jeszcze jeden. Tam jest kolejny jakiś grzyb dobry. No to tutaj Markowi zostawiam prawdziwka. A ja idę po tego.
Opa. Zobaczcie, jaka zdrowizna. Tu kapelusik odpadł, jak się rozrastał przez gałąź, to stracił kawałek kapelusika, dlatego podniosłem go. Tu jest kolejny ceglaczek. Zobaczcie. Tam widzę prawdziwka. To wezmę pierwszego prawdziwka już dla siebie, bo Marek ma już wystarczająco. O, tutaj jest. Widzicie go, jaki piękny? I co tu jeszcze dojrzymy? Coś tu widzę już przede mną. Marek, weź sobie tego. Tu masz dwa, widzisz? Przy pniaczku. Jeden jest tu, drugi tu.
Malutkie takie.
A tak, a ja wezmę sobie tego. Kawałek dalej. Też są dwa. Zobaczcie, takie dwa maluszki. Marek już kosz pełny, a Marek, zobacz, co jest za tobą. Jakiego minąłeś. Widzisz go? Półtorej metra przed tobą. No. O to właśnie. Już go podejmę i dam Markowi. Patrzcie, kolejny ceglaczek. Proszę, Marku.
O, to jest ciemne, patrz.
To nic, to są, to, to już nie ma, bo to nie są robaczywe.
Nie?
To są dziury, takie on ma.
Fajnie.
Takie mają czasami. Robaczywe, widzicie? Skubaniec.
Tu robaka, gdzie tam chuj tego zielonka.
Marek, bardzo cię proszę, nie przeklinaj. Marek, między tobą a drzewkiem. O, brawo! Jest kolejny ceglaczek dla Marka. Ja mam tu dla siebie. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Dlatego szkoda wyłączać kamery, bo wyłączyłem i za chwilę muszę włączać. Kolejny ceglaczek mój. Tu coś widzę. Marek, zobacz, tu pod drzewem.
Widzę, ale to już zjedzone są.
To, to jest zjedzony?
A ten, ten, to ten to bardzo tyle z tego zostało.
Pokaż. Pokaż.
Patrz, ten na przykład, zobacz.
Pokaż. Mogę na chwilę?
Patrz.
Marek, ale wiesz, że to nie, wiesz, że to nie jest robaczywe?
Ale to jest taki...
To nie jest robaczywe, to jest, to jest woda.
Nie?
Dużo wody mają w sobie. I one tak ciemnieją.
Weź. No po co ty to tniesz dalej? Po co zdrowego tniesz?
Branie. A na pewno zdrowy?
No na sto procent. Po co zdrowego grzyba ciąć? Tu masz kolejnego. Wyłączyłem i od razu znalazłem. Kolejny ceglaczek znaleziony. Zobaczcie. Wyłączę się na chwilę, bo już czuję, że Marek chce iść do samochodu. Już mu się znudziło chodzenie, za dużo ma.
Nie, to nie chodzi o to, tylko mamy.
Wysłałem Marka na zbieranie grzybów, bo mu pokazałem, gdzie rosną. Ja przejdę tu w lewo, bo tutaj dojrzałem e, krasnoborowika. I zaraz dojdziemy do Marka, czy trafi do tamtych grzybów. Patrzcie, jaki wielki ceglastopory. Cyk. O, tutaj to jest robaczywe. No. No, ten jest robaczywy, patrzcie. Ceglaczek robaczywy, ale tutaj jest prawdziwek przewrócony. Jakieś zwierzę go przewróciło. I mamy prawdziweczka zdrowego. Marek już tam zbiera, ale jeszcze nie doszedł do tego, co ja mu pokazałem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ja już idę tam do niego, żeby nagrać te grzyby, co mu pokazałem. No widzisz go, Marek? Nie, tu wcześniej. Przed tobą. Taki duży. O, widzisz. No, nie widziałeś go.
Ale nie, no przecież zobacz.
No, Marek, ja z daleka nie widzę. Tego zostaw, dobrze. Ten jest robocz, ten jest stary. Faktycznie, ale zobacz, tamte wyglądają na młode. Widzisz je? Obejdę z tej strony, żeby wam to pokazać. To jest zdrowe, Marek. Zobaczcie, ile już ma naciętych.
Chłopie taki gruby.
No. I to jest zdrowe. I to jest zdrowe, bo to są...
Ale miękkie bardzo.
Ale to nic. To jest... Co ci przeszkadza to w sosie? Zobaczcie, on wykrojowuje zdrowego grzyba, żeby wyrzucić.
Nie, to to takie.
Zostałem sam. Marek stwierdził, że już ma za dużo. To ja szybko rundkę tu zrobię i pozbieram już dla siebie, a dokładniej dla sąsiadki. Pierwszy. Tu już widzę drugiego.
Jest drugi. Rozejrzę się dookoła, czy czegoś nie ma, ale nie widzę. Tam przede mną widzę kolejnego, ale małego. Muszę się rozejrzeć, czy nie ma ich tu więcej. Nie widać. Dobra, idziemy do tego. On tutaj rośnie. Cyk. Kolejny. Gdzieś tu coś mi mignęło, o właśnie. Ale ten chyba się nie będzie nadawał. Chociaż może połóweczka do sosiku. Tam widzę kolejne. Tam albo są borowiki, albo muchomory. To zaraz też przejdę. Najpierw zbiorę te. Wysyp tu jest pełną parą. Patrzcie. Pierwszy. Tu dwa kolejne. Tam widzę dużego. O, tutaj jest za mchem. Znaczy pod mchem. Dwa. Patrzcie. Dwa kolejne. Tu jest duży, ale tam będą mu niestety muchomory, tak jak sądziłem. To nie jest prawdziwek. Tu jest duży ceglaczek. Opa. Są muchomory, a między muchomorami jednak są prawdziwki. Patrzcie. Tu już wam je pokażę z bliska. Pierwszy, drugi, trzeci. Tam są wszędzie muchomory. Tam też.
Jest i kolejny, i następny. Szybkie zbieranie, bo nie chcę, żeby Marek długo czekał przy samochodzie. Patrzcie, co tu się dzieje. Już wam część z nich pokazałem, ale później dojrzałem chyba jeszcze jednego albo dwa, których nie widzieliście. Przy nagrywaniu shortsa je zobaczyłem. Patrzcie, jaki ładny. Jest kolejny. Tu gdzieś coś jeszcze widziałem, którego nie nagrałem. I tak mi się wydawało, że to prawdziwek. I tak jest, patrzcie. Kolejny. Te już widzieliście. Tego i tego. Ale chyba nie widzieliście tego. Tak mi się wydaje. Teraz trzeba tutaj dobrze pospacerować, bo jak się tak dużo ich tu trafia, to może za chwilę być ich dużo, dużo więcej. A tak naprawdę najlepsze miejsca prawdziwkowe tutaj w tej okolicy to są tam. Już coś z oddali widzę, ale tu bliżej też coś jest. Zobaczcie, jaki prawdziwek. Na takiej długiej nodze. Zdrowiusieńki. Aż zostawię tu. Tu jest zajączek, to nie chcę. Aż zostawię tu koszyk, bo coś tu zobaczyłem. Znowu przy muchomorach. Tu są muchomory. Tu też. A co jest tutaj?
Prawdziweczek. Jeden ceglaczek. I drugi ceglaczek. Tam kolejny chyba prawdziwek. Nie, to muchomor. To go zostawmy. Zresztą zaraz tu przyjdę. Tu jest kolejne coś. Tym razem podgrzybek. Tu widzę następne. Tu jest ceglaczek. Tu jest muchomor. Tam są prawdziwki. Także zaraz do nich tu przyjdę. Tylko już pójdę do koszyka. Tam jest też prawdziwek. Jeden, drugi. Tu jest następny prawdziwek. Nawet na chwilę się z wami nie rozłączam, żebyście to wszystko widzieli. Zestaw już tutaj zebrany. Przechodzę do następnych, które dojrzałem. Patrzcie, tu jest jeden, tu jest drugi. Zostawiam tutaj. Tam jest trzeci. I do tamtego szedłem. A teraz nagram tu szorcika, bo tu ich jest sporo więcej.